Hejka! Cześć, tu Natalia. Niektórzy już mnie widzieli, znają. Te pucki to ja. <laughs> Dzisiaj przychodzę do Was z losowaniem na 1000 subskrypcji, za co bardzo, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Mam nadzieję, że po losowaniu nie odejdziecie. Dzisiaj są moje urodziny, także chciałabym sprawić komuś prezent i będę losowała dwie osóbki. Wszystkim dziękuję. Jak już wiecie, co miesiąc będę losowała z wybranego filmiku jedną osobę, która dostanie ode mnie prezent w ramach takiego podziękowania, takiego ukłonu w Waszą stronę za to, że jesteście, wspieracie i motywujecie do dalszego działania. Także słyszymy się już po drugiej stronie i Wam życzę wszystkim miłego dzionka. Pozdrawiam!
Hej, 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 tak jak mówiłam, robimy rozdanie. Witam się z Wami teraz po drugiej stronie. Mam telefon w ręku, jedna ręka, druga ręka, <laughs> więc może tam trochę się chmajtać. Tutaj mam link do kanału Sylwii. Kto pierwszy się wylosuje z pozdrowieniami ode mnie, wygrywa zdrapeczkę krzyżówka XXL. Także najpierw to przelosuję, a potem zrobimy losowanie na 1000 subskrypcji. Losujemy. Nie umiem się na laptopie posługiwać. O. Małgorzata Rojek, pozdrowienia od Natko Drapiemy. Także poszło dosyć szybko, bo tam komentarzy miała <laughs> sporo Sylwia. Także Gosiu, kochana, napisz mi adres do wysyłki, mam dla Ciebie zdrapeczkę i bardzo dziękuję za pozdrowienia. I tutaj zrobimy tak, że usuniemy to. Wejdziemy sobie w te moje rozdanie, które było dodane oj dawno temu. Tutaj skopiujemy link, kopiuj. Cyk, wchodzimy w tego raf, dasz coś tam, coś tam. I tu wklej. I losujemy, biorę udział albo biorę udział, pudełko, o tak. Także za wszystkich mocno trzymam kciuki, wszystkim tak samo mocno kibicuję. Proszę, nie gniewajcie się, <laughs> jeżeli na Was nie wpadnie. Komentarzy jest bardzo, bardzo dużo. Cieszę się, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Naprawdę, nawet nie wiem, jakimi słowami mam to wyrazić. Także dziękuję Wam wszystkim i proszę Was, nie uciekajcie. Nie zostawiajcie mnie pomimo tego losowania. Także o, stresujący moment. Losujemy. Dobra, nie ma co przeciągać. Mazi. Biorę udział tą nagrodą, to i cała rodzina skorzysta. No pewnie, że skorzysta, bo jest <laughs> bardzo dużo słodyczy. Także serdecznie Ci gratuluję, Mazi. Kojarzy mi się z Mazikeen, z Lucyfera. Oj, uwielbiam, uwielbiam ten program, ten serial. Tylko że no tak się skończyło, niby ma już nie być, wiem, że się rozgaduję, niby ma już nie być kolejnych sezonów, aczkolwiek skończyło się tak, jakby pewnie jeszcze jeden sezon miał być.
Jestem zawiedziona. Dobra, i losuję teraz kogoś na biorę udział pudełko. Mocno kciuki za wszystkich trzymam. Filmik wlatuje prawdopodobnie rano wstawię. Zobaczymy, o której pójdę spać. <laughs> Teraz nie będę wrzucała raczej. Dobra, losujemy, biorę udział pudełko. Tutaj jest. Jest pudełko, ale nie ma biorę udział, także bardzo mi przykro. Było napisane, co <laughs> trzeba napisać. Bardzo Cię przepraszam. Losuję drugą osóbkę. Biorę udział już było, także bardzo mi przykro i dziękuję za wzięcie udziału. Moje życie w Polsce. Biorę udział, pudełko, <laughs> pozdrawiam. Natalko, gratuluję serdecznie. Mam nadzieję, że nagroda Ci się spodoba, bo jest to tajemnicze pudełko i naprawdę się nie spodziewałam. Trzeba mieć naprawdę duże szczęście. Naprawdę duże szczęście, żeby zostać wylosowanym spośród tyle komentarzy. <laughs> Ale się cieszę. Dobra, kochani, kończę, bo już mi limit kończy się na telefonie, a nie chcę, żeby nagle przerwało. Dziękuję Wam wszystkim. Pamiętajcie, raz w miesiącu i zabrakło tej pamięci, zabrakło pamięci. Pod wybranym przeze mnie filmikiem będzie ten system, właśnie ten program losował jedną osóbkę, która będzie dostawała ode mnie niespodziankę. Raz w miesiącu od lipca ruszam z tą akcją, także serdecznie zachęcam do zostawiania komentarzy. Łapka w górę wystarczy, nie trzeba się wcale rozpisywać. Dawajcie znak po sobie, że jesteście, oglądacie, wspieracie mnie, bo to, że już przychodzicie, oglądacie, to jest dla mnie ogromne wsparcie i to jest taki mój ukłon w waszą stronę. Także kończę, bo <laughs> pamięć mi siada. Buziaczki, miłego dzionka wam życzę, kochani. Pa, pa, pa!